Przypatrz się im, zadaj kilka pytań i wybierz co potrzebujesz. Oby ten był lepszy od poprzedniego, niby wielki wojownik, a ubił go ścierwojad. Sam takiego wybrałeś, teraz radzę ci się z nimi zapoznać i sam wybierz, ja ci nie będę pomagał, skoro tak wolisz. W porządku. Biorę tego. Zastanów się dobrze, bo ile kosztuje? To doświadczony wojownik, ledwie go tu zataszczyłem, prawie zabił jednego ze strażników. Masz sto dukatów. sto dwadzieścia. Zgoda. Miło robić z tobą interesy, to dobry wojownik, B, zaprowadź resztę do krypty. No ludziska, słyszeliście Darna, wracać do krypty. A ty pójdziesz ze mną. Jeszcze nie wiedziałem, kim jest ten farmer, zabiłbym go i uciekł, ale on miał wodę, nie miałem pojęcia, skąd ją brał, ile razy bym jej nie wypił, później zawsze miał jej więcej, musiałem za nim iść. Farmer miał na imię Yris, mówił, że niedługo opuścimy pustynię. A Danosie, nie potęp mnie za to, ten człowiek musi zginąć. Pochowam go i odprawię za niego modły. Kto, co, modły? Yris, czemu nie śpisz? Eee, obudził mnie szelest. A ty? Obudziłeś mnie ty, po co ci ten sztylet? E, sztylet. Chciałem sprawdzić, co tak szeleszcze, to tak na wszelki wypadek. Cholera, teraz już nie dam rady zasnąć, sam się rozejrzę po okolicy. Zaraza, następnym razem muszę być bardziej ostrożny. Jeśli nie zejdziesz nam z drogi, to zginiesz, ale tu naprawdę nic nie ma, nie próbuj nas oszukać. Cholera, co to za rozmowy, ani na chwilę nie mogę zmrużyć oka.
Wiem, że to jest w jaskini Yris, żaden renegat mnie nie oszuka. Nie wiem, o czym mówisz, nie mam tu żadnego artefaktu, nie wspominam nawet o wilczym krysztale. Nie udawaj idioty, znasz historię kryształu, jestem pewny, że jego część jest w tej jaskini, tym bardziej, że nie chcesz nas wpuścić do środka. Co to za rozmowy? Casius, to nieodpowiedni moment, wracaj do jaskini. Casius, tak, mam wrażenie, że się znamy. Nie wydaje mi się, magu. Dziwne, naprawdę czuję, że cię skądś znam, wyczuwam w tobie, dobrze magu, możesz wejść do jaskini, obszukaj mnie jeśli musisz, przysięgam, że nie mam żadnego kryształu. Coś za chętnie się zgodziłeś, nie jestem głupcem, wiem dlaczego poznałem twojego towarzysza, Casius, pójdziesz teraz z nami, to bardzo ważne. On nigdzie nie idzie, kupiłem go u łowcy niewolników za sto dwadzieścia dukatów i jest mój. Mogłeś od razu mówić, dam ci za niego pięćset. Nie jestem żadnym pieprzonym przedmiotem, nikt nie będzie już mną handlował. Jak śmiesz grozić magowi ognia, masz po prostu iść z nami. On nigdzie nie idzie. Nie ty o tym zadecydujesz. O co tu chodzi do cholery? Masz rację, Casius, idziemy stąd, ci panowie nie będą nas niepokoić. Nie tak prędko, nowicjusze, brać go, żywego. Casius, powstrzymaj ich, i pomyśleć, że przez to zaczęły się wszystkie kłopoty z magami, chyba to słońce odjęło mi rozum. Barbarzyńco, coś ty uczynił, zabiłeś nowicjusza, sługę Innosa. Na bogów, Casius, co ty wyprawiasz, Beliar cię opętał? Mów, co ty tu robisz i czemu chciałeś mnie porwać? Teleportował się. Na bogów, Casius, coś ty zrobił, zabiłeś niewinnych ludzi. Niewinnych, broniłem życia. Oni nie chcieli cię zabić, nic by ci nie zrobili, bo... Bo co? E, bo ten mag mówił, że mają cię żywcem brać, zresztą nieważne, ja cię kupiłem i masz być posłuszny. Teraz pogrzebiemy tych nowicjuszy i pomodlimy się do ich boga, Innosa, miejmy nadzieję, że będzie łaskawy. Jasne, wasza ekscelencjo.
Tak, to na pewno on. Ciekawi mnie tylko ten farmer, ale on nie będzie przeszkodą dla Derunosa. W końcu opuściliśmy pustynię i trafiliśmy do jakiejś dżungli. Nie mam pojęcia, jak farmer trafił sam do obozu niewolników, skoro w drodze powrotnej uciekał od bestii, które musiałem zabijać. Casius, oczyść drogę. Casius, tutaj. Tutaj, szybko. Wędrowaliśmy około dwóch dni przez dżunglę. W końcu dotarliśmy. Nie wiem czemu, ale straciłem zamiar zabicia tego człowieka. Oto ona, to moja chatka. Spójrz, Casius, to miejsce jest prawdziwym sanktuarium spokoju. Miłe miejsce, ale co ja mam tu robić? A tak, jesteś wojownikiem, będziesz bronił tego miejsca przed miejscowymi potworami. Nie są one śmiercionośne i jest ich niewiele, poza tym możesz robić co chcesz. To wszystko? Nie boisz się, że ucieknę, albo że będę chciał cię zabić? Raczej nie. Nie wydaje mi się, żebyś mnie teraz zabił. Uciec też mogłeś wcześniej. Poza tym spodoba ci się tutaj. W porządku, ale masz jakieś miejsce do spania? Dzisiaj prześpij się w moim łóżku. Ja muszę jeszcze coś załatwić. Dobrej nocy. Dzięki, to będzie miła odmiana po spaniu w jaskiniach, w lochach i dżungli. Miękkie łóżeczko, nie pamiętam nawet kiedy ostatnio na takim leżałem. Adanosie, jestem splątany myślami, nie wiem co mam robić. On jest zagrożeniem dla wszystkich trzech planet, zwłaszcza Ziemi. Jeżeli tym razem się nie uda, uznam, że nie pragniesz jego śmierci. Tym razem muszę być ostrożniejszy. Za mocno chrapałem, czy to szelesty zmusiły cię do wyjęcia broni? Casius, więc jednak Adanos czuwa nad tobą. Zaraz sprawdzimy, czy i nad tobą. Oczekuję wyjaśnień. Oczywiście, ale nie tutaj. Zapraszam cię do ogniska.
Więc może od początku, kim jesteś i czemu próbowałeś mnie zabić? Od kilku lat jestem farmerem, kiedyś jednak byłem druidem, ponieważ władamy wodą nazywa się nas magami wody. Druidem, to tłumaczy jak przetrwałeś na pustyni. Teraz odpowiedz na to drugie pytanie. Jesteś częścią potężnego artefaktu o mocach, które budowały ten świat. Jednak moc była za silna na artefakt i uroniła się z niego cząstka energii, która trafiła do ciebie. Dla nas druidów to początek końca równowagi. Mam w sobie część boskiej mocy, co to ma do mojej śmierci? My druidzi pilnujemy równowagi pomiędzy światłem i cieniem. Naszym dziełem jest nawet cykl dnia i nocy. Ty natomiast zadecydujesz, która strona zatriumfuje. Wiem, że masz jeszcze wiele pytań, ale nie ma na nie czasu. W skrzyni mam ekwipunek dobrego człowieka, dobrej osoby. Zabierz go, wypocznij i rano wyrusz do Amory drogą na zachód. Tam szukaj maga ognia imieniem Matos. Naprawdę nie mogę zrobić dla ciebie więcej. Nie wiedziałem, czy w to wierzę. To się miało okazać.